Abyśmy o niej nigdy nie zapomnieli, bo Bóg jest Panem życia i śmierci. W sposób szczególny przemawia do nas ta prawda w tym listopadowym czasie, kiedy wspominamy wszystkich swoich zmarłych. Wspominamy tych, którzy byli pośród nas, z którymi dane nam było rozmawiać, przebywać, dzielić smutki i radości. Ale w tym czasie powinniśmy także pamiętać o tych, którym nie dane było zaistnieć na tym świecie, a którzy już w łonie swojej matki zostali tego życia pozbawieni. Bo oni także odeszli z tego świata, zanim na tym świecie tak naprawdę fizycznie pośród nas się pojawili, będąc już w brzuchu tej, która powinna zadbać o to, by mogli się narodzić. Chcemy przypominać sobie o nich po to, abyśmy nigdy nie zapominali, że życie ludzkie jest świętością, na którą człowiek nigdy nie powinien podnosić ręki. A dzieje się jednak inaczej. I gdybyśmy chcieli przysunąć sobie jakieś cyfry, które miałyby nam uzmysłowić, ile to ludzi jest pozbawionych życia właśnie przez aborcję, to musielibyśmy odkryć prawdę, która jest przerażająca. Bo według niektórych danych co dwadzieścia siedem sekund w Europie ginie jakiś człowiek właśnie przez aborcję. Przez dwadzieścia siedem sekund człowiek decyduje o tym, że inny nie może się narodzić, że nie może zaistnieć na tym świecie, nie może wychwalać Boga, nie może poznawać nowych ludzi, których Pan Bóg stawia na jego drodze. To są miliony ludzi, którzy odchodzą z tego świata, zanim wykorzystają szansę daną im przez Boga. I odchodzą z tego świata nie z własnej woli, ale ubezwłasnowolnieni przez drugiego człowieka, któremu przyszło decydować o ich życiu. Dzisiejszy dzień, dzień, w którym uroczyście obchodzimy Królestwo Jezusa Chrystusa i przypominamy sobie o tym, że jest On Królem Wszechświata, jest dniem, który skłania nas do refleksji, czy rzeczywiście Chrystus jest naszym Królem. Rzeczywiście Chrystus króluje w naszych sercach, a my jesteśmy tymi, którzy Jego Królestwo chcą tutaj już na ziemi zapoczątkować przez swoje słowa, przez czyny, przez odpowiedź życia na słowo Ewangelii, które Pan nam pozostawił.
Nic nie zmienią deklaracje, że będziemy wybierać Jezusa na Króla Polski. Nic nie zmienią deklaracje, że będziemy w parlamentach przyznawać się do tego, że Jezus jest dla nas kimś istotnym. Nic deklaracje nigdy nie przysporzyły nikomu. Ważne są czyny, które za tym idą. Ważna jest decyzja naszego serca, nasze skłonienie ku Panu jako naszemu Królu, od którego wszystko zależy i któremu chcemy podporządkować całe swoje życie. A widzimy, że Królestwo Jezusa Chrystusa nie jest królestwem światowym, bo jak mówi sam Jezus, królestwo moje nie jest z tego świata. Bo gdyby Królestwo Jezusa było z tego świata, jak mówi Pan, słudzy Jego i aniołowie biliby się o to, aby nic mu się nie stało. Gdyby Królestwo świata było Królestwem Boga, żadne życie ludzkie nie byłoby zagrożone, bo przecież Pan pragnie ochronić i otoczyć troską każde życie, nawet to, które jeszcze na świecie nie zaistniało. Ważne jest to, czy rzeczywiście obierzemy Jezusa na Króla naszych serc i czy rzeczywiście przez to podporządkujemy Mu całkowicie swoje życie i będziemy zachowywać się tak, jak powinni zachowywać się chrześcijanie, ludzie, którzy przyznają się do Jezusa Chrystusa i chcą pokazać innym, że Chrystus jest dla nich, dla nich kimś ważnym, kimś najważniejszym, bez kogo nie wyobrażają sobie codziennego życia. To od decyzji naszego serca, od naszej woli i naszego zaangażowania zależy, czy świat, w którym żyjemy, będzie się zmieniał i będzie coraz bardziej przypominał o tym królestwie, które ma nadejść i które właściwie w nas już się rozpoczęło, w Królestwie Chrystusowym. To my tu na ziemi mamy tworzyć rzeczywistość Królestwa Niebieskiego właśnie przez swoje życie, przez swoje świadectwo, przez to, że potrafimy bronić naszej wiary, potrafimy bronić wartości, do których obrony zaprasza nas Kościół. Obroną takiej wartości jest obrona każdego ludzkiego życia. I to, że znajdujemy się w tym miejscu i chcemy wspólnie modlić się w intencji nienarodzonych, to już jest pewne świadectwo. Ważne jest także, co z tym świadectwem dzisiejszym zrobimy. Czy znowu przypomnimy sobie o nim za miesiąc, kiedy po raz kolejny się tu spotkamy, czy może będziemy pamiętać o dawaniu świadectwa każdego dnia. Dawaniu świadectwa nie tylko przez słowa i czyny, ale przede wszystkim przez modlitwę, przez to nasze duchowe zaangażowanie o to, by inni mogli także wykorzystać szansę życia, którą daje im Bóg.
Każdy z nas ma możliwość przyłączyć się do dzieła duchowej adopcji, do której jesteśmy zaproszeni. W naszej świątyni i w naszej parafii jest wiele osób, które już tę duchową adopcję podjęły, odmawiając każdego dnia dziesiątkę różańca i modlitwę zawierzenia Bogu i Maryi właśnie tych nienarodzonych. Taka możliwość jest także i dziś, kiedy będziemy wychodzić ze świątyni, mamy wyłożone dziesiątki różańca i modlitwy właśnie zawierzenia nienarodzonych, które możemy wziąć ze sobą do domu, po to, aby włączyć się w to dzieło. W to dzieło, które pragnie wypraszać życia dla tych, których życie jest zagrożone. Każdy z nas, każdego dnia powinien dbać o to, by wartości, o których mówił Jezus Chrystus, by słowo życia, które On nam powierzył, było przekazywane i było przez nas podtrzymywane. Bo inaczej będzie dochodziło do osądu człowieka nad człowiekiem i decyzji o życiu. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam Jezusa Chrystusa, który stoi przed Piłatem. Jego życie jest w rękach namiestnika rzymskiego. To on ma zadecydować, czy Jezus będzie żył, czy też zostanie skazany na haniebną śmierć. Możemy powiedzieć, że współczesni Piłaci także decydują o życiu drugiego człowieka, o życiu nienarodzonych. A przecież każdy z nas ludzi wierzących, każdy człowiek jest odblaskiem Boga. Tak więc i współczesny Piłat, decydując się na zabicie nienarodzonego, decyduje się na zabicie samego Boga, który w tym człowieku jest. Każdy z nas został stworzony na obraz i podobieństwo Boże i każdy z nas ma tego Boga w swoim życiu naśladować. Ważne jest więc, abyśmy starali się bronić Chrystusa w drugim człowieku i abyśmy nigdy nie pozwalali współczesnym Piłatom na to, by decydowali o życiu jakiegokolwiek człowieka. Chciejmy podejmować ten trud i dawać świadectwo w swojej codzienności, bo tylko właśnie przez świadectwo, przez czynne zabranie swojego stanowiska i ukazywanie go innym możemy mieć głos we współczesnym świecie i możemy mówić współczesnemu światu, że już przyszło Królestwo Jezusa Chrystusa, jeśli tylko w nie się włączymy, jeśli tylko dostatecznie się w nie zaangażujemy i będziemy chcieli rzeczywiście żyć tym słowem, które Pan nam pozostawił.
Chciejmy więc prosić naszego Pana i Mistrza, Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, aby był naszym Królem i aby nieustannie pomagał nam w dawaniu tego świadectwa, abyśmy nieustannie potrafili obdzielać miłością innych, których Pan stawia na naszej drodze, a także tych, których poleca naszej trosce i naszej odpowiedzialności. Niech Chrystus króluje w naszych sercach, a przez to niech miłość rozlewa się w tych miejscach, w których jesteśmy. Amen.
Panie Boże, zapłać.
Wyznajmy naszą wiarę.